Także siemaneczki, ziomeczki, z tej strony Laki, kolejny odcinek. Czekajcie, muszę sobie ten oddech zabrać. I dzisiaj znowu dogrywam. Dzisiaj właśnie dogrywam, jak przechodziłem sobie Denubrana 2.0. No i co? Ja tu już myślę, że nie mam co do gadania. Także wy tutaj będziecie widzieć też. Czy będę komentował ogólnie, no jak zawsze. Odcinek trwa 18 minut, czyli tak ogólnie. Był ze mną Silareku. Głos się nie nagrał początkowego przywitania, więc nie będzie. I ogólnie dzisiaj też sobie kupimy emotkę, bo też jest fajna, jak na każdym odcinku Fortnite Forte kupuję coś z sklepu, to teraz kupimy sobie emotkę. <clears throat> Spoko emotkę. Kupimy tutaj proste jak banan, tą emotkę sobie kupimy. Także już kupiłem. I co? My się chyba widzimy na ranie. No już oczywiście będę mówił tak jak normalnie bym tu przychodził w tym momencie, więc widzimy się już na ranie, tylko sobie ją ustawię jako pierwszą i już jest. I widzimy się na już parkurze naszym. No tutaj trochę długo te cięcie robiłem. No tu jeszcze chwilę ta emotka i już mam nadzieję, że polecimy w końcu. O już, także lecimy. Także już jesteśmy na parkurze. I co? Zobaczymy, jak się uwinę. Mam nadzieję, że w miarę szybciutko się uwiniemy. I co? Lecimy w takim razie. Mam nadzieję, że tak jak z Denubranem 1.0 będzie fajnie, tak jak z dwójeczką. Nie będzie jakichś problemów, mam nadzieję. No, dwójeczkę przechodziłem na serio max raz. Słuchajcie, więcej nie przechodziłem. Max raz i to jeszcze kiedyś. Trochę dawniej. Więc już ten... Tutaj czekamy chwilę na Silarku, ale ogólnie to go nie będziemy na niego czekać w ogóle. To sobie stwierdziłem, że szkoda by mi było czasu na odcinku. Więc kurde, już tutaj mam problem mały, miałem problemik mały, ale odcinek, słuchajcie, potem się bardzo fajnie tutaj, słuchajcie, potem już będzie bardzo fajny. Nawet za dużo tam cięć nie było tak dużo, bo słuchajcie, dobrze mi szło. Tutaj oczywiście mi nie podskoczył, ale to jest, słuchajcie, normalne w tym przypadku. Trochę tutaj mi też nie będzie skakał. Także lecimy. Boom. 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 No i peasy, easy. Easy peasy, przeszłem. Zobaczymy, jak pójdzie z tą 90. Mam nadzieję, że też nie będzie za trudno. Kurde, prawie. Mam nadzieję, że nie spędzę połowy odcinka na tej 90. Ale sprawdzimy to. Także tutaj... Bum. <clears throat> O, jak ładnie z drugiej próby.
Także teraz łatwe bejtowanko. Tutaj pyk, pyk, łatwe bejtowanko. Jeszcze te takie są te trapy takie łatwiejsze do bejtowania, więc nie ma jakiegoś problemu. Level 6. Myślę, że też łatwiutki. Zobaczymy, jak mi tu pójdzie w sumie, bo kurde. O Jezus. Ale blisko, słuchajcie, bo niestety, no spróbujmy drugi raz. Mam nadzieję, że to już pyknie, bo to nie jest jakiś za trudny level. My lecimy. Tak samo jak Denupred 1.0, ten ma też 23 level. Więc będzie tutaj szybciutko. Tutaj. Mam nadzieję, że kurde nie mam zbytnio co teraz komentować. Ale dobra, lecimy. Ładnie impulsik pod siebie. No i przerzuciłem oczywiście, no bo to tak zawsze się dzieje. Na tym akurat poziomie się tak zawsze musi stać. Nowy resp się. I lecimy z kolejną próbką. Mam nadzieję, że już wreszcie to pyknie, bo come on, ile można taki level robić? No, jeszcze przerzuciłem oczywiście, ale to tak się zawsze dzieje. Odradzamy się i lecimy już, kurde, mam nadzieję, że z finalną próbą, bo na serio. Ile ja to mogę robić? No, prawie mi już się skuł. Prawie mi przerzucił. No i mam nadzieję, że już to pyknie. No, bez problemiku. No, tutaj akurat to jest 1.1.0 poziom, tylko po prostu ułatwiony. <clears throat> Przynajmniej moim zdaniem ułatwiony. Tutaj z pierwszej próby, easy peasy. O, ten level w sumie. No, jeszcze tutaj <laughs> zginę, kurde. No, ale cóż, i tak się checkpoint zaliczył. Także lecimy tutaj z 8. levelem. W ogóle wbijajcie na mój drugi kanał Lucky Pack 2 Brawl Stars Gaming, bo tam teraz trochę częściej są filmiki, bo jednak u mnie na koncie Brawl Stars się trochę więcej dzieje teraz. Ale nie będę spoilerował. Po prostu wbijajcie, link w opisie oczywiście. No i co, tutaj lecimy teraz <laughs> dziewiątym levelem. <coughs> Sorry. Czekajcie. <coughs> Dobra, mam nadzieję, już nie będę tak ten. No, lecimy, no. Niekiedy po prostu nie będę nic mówił, bo to tak niekiedy nie ma sensu gadać na siłę, nie ma co komentować, niekiedy to po prostu nie będę nic kiedy mówił. No. Mam nadzieję, że to już pyknie. Bo jak nie, to będzie słabo. No, chyba, no, pyka już to mam. No, ja już na dziesiątce. Tutaj trzeba zatańczyć naszą emotkę nową. Fajnie to wygląda ta emotka. Była też z pieniędzmi, ale kupiłem z bananami, bo wtedy nie miałem 100 V-Bucksów. Znaczy nie miałem ogólnie 500, bo kupiłem, słuchajcie, no dobra, nie będę wam tylko tłumaczył. Myślę, że mało kogo to interesuje.
Także dobra. Kurde, dobra. No już wiem, jaki mam mniej więcej błąd, więc myślę, że za tą próbą to pyknie. No tutaj cofanko ładne, boom, boom, boom. No i słuchajcie, pykło. Spoko. No już lecimy z 11 levelem. A z tymi takimi tymi strefkami, takimi choćby barierami. Pyk, pyk, zginąłem. Mam nadzieję, że to szybko w miarę przejdę te bariery, bo kurde no, ile można. Pyk. Aj, ale blisko było. Totalnie blisko. Mi w ogóle, słuchajcie, chyba w eku został ten granat. Ja nawet tego nie zauważyłem. Ten granat taki, ten śnieżynka, ja to mogłem użyć w jakimś levelu, to cheatować. Patrzcie, został mi w eku. A to ciekawe akurat. Bo w Dynobronie akurat nic nie zostawało w eku. Boom. Boom X. Przeszłem ten level, też mu tak zatańczymy tutaj pyk, pyk, pyk banankami. I lecimy teraz z tym levelem. Mam nadzieję, że też nie będzie jakiegoś super dużego problemu z nim. Chociaż tutaj już mniej więcej chyba po tych barierkach chyba podskaczemy, bo raczej to się tak robi. Pyk, no, takie pyk, że aż nie pyk. No to kolejna próba, no. Boom. No, oczywiście mnie odbiła barierka. Nie wiem, kurde, właśnie. No, jednak z tymi barierkami chyba jednak to spróbujemy zrobić. Mam nadzieję, że to może lepiej pyknie. Chociaż chyba, no normalnie też by się to dało. Teraz chyba jak się skuje, to spróbujemy też normalnie. No nie, no. Dobra, ja to robię, słuchajcie, normalnie, bo to nie ma sensu. Jak chcecie jeszcze jakiś inny parkour na kanale, jakąś inną mapkę parkour, to też mi możecie napisać, to chętnie przejdę. No nie. To nie jakąś za ciężką. No też temu też zatańczymy. No i lecimy z 13 levelem. Tutaj myślę, że nie będzie jakiegoś problemu dużego, jakbym chciał podskoczyć. To by nie było, ale jako że mi nie chciał, to jest. Dawajcie. Boom. Kurde, trzeba było, mogłem tutaj innej próby zrobić. No i niestety też zginąłem. Jakbyście się pytali, czemu ja dogrywam zawsze na tych ranach głos, żeby, wiecie, mojego rage'u nie słuchać, bo niekiedy się na serio tak mocno rage'uję, że wolicie by zaoszczędzić uszy. Nie, niż tego słuchać, bo niekiedy się bardzo rage'uję na takich ranach, dlatego wam dogrywam zawsze, żeby nie było takiego ryku. Żeby wam uszy wystarczyły XD.
Pyk. No i oczywiście nie pyk, jak to zawsze. Musi być kilka prób, no ale chyba już się tam uwiniemy dalej szybciej, bo tam już nie ma chyba takich leveli trudnych. Tutaj pyczek i pyczek i jest 14 level. Temu też zatańczymy. Każdemu będziemy w ogóle chyba tańczyć, albo niektórym z tych trudniejszych. Boom. Boom. Łatwiutko. <clears throat> 15. No oczywiście. Jak to te kurde hot dogi. Zawsze mi to ześlizgnie. No ale cóż. <clears throat> Kurde, dobra, lecimy dalej. Tutaj boom. Boom, ładnie. I teraz tylko na to wskoczyć. No, mogłem trochę później wyskoczyć. Lecimy. No, nie doskoczyłem oczywiście też do hot doga. To jest normalne. Kurczę. No, na razie, tak wam powiem, będzie pewnie taki podobny czas przejścia tego runa ten. A Denupra na 1.0. No. I oczywiście to... No. Na razie dwa takie parkury były na tym kanale. I co? Boom. Myślę, że teraz już będzie to przejść. Już to przejdę. No, dobra. Także lecimy z 16 levelem. <clears throat> O, trójkąciki moje ulubione, słuchajcie. Tak lubię bardzo trójkąciki na tych runach. Mi się to bardzo fajnie przychodzi. Ja tam lubię te trójkąciki, słuchajcie. Zawsze tak trzy próby na nie stracę i to przejdę, nie? Słuchajcie, ja je lubię po prostu. Miło mi się po nich skacze, fajnie, nie? Jak wy lubicie też trójkąty na tych runach wszystkich, to <clears throat> możecie napisać. No i co? I możecie też zostawić lajka, bo nigdy się nie wspominam o te lajki, a teraz by, no, wypadało. Jak będzie 5 lajków, to najwyżej się coś też zrobi za niedługo. Jakiś może kolejny parkour, czy coś. Więc słuchajcie, warto wbijać. W ogóle za niedługo będzie odcinek też z PUBG'a kolejny, więc też warto czekać. <clears throat> No i co? Przeszłem to. Tam to też przeszłem. To też zatańczymy tym dwóm levelom. Niech tam mają. O, i to. To też mniej więcej takie nawet łatwiutkie. Trochę może dla niektórych nie. Ale dla mnie tam łatwiutkie. Bum, bum. Z pierwszej próby. A ten level jest mega łatwiutki, ten 19. Pierw nie wiedziałem, o co w nim chodzi, a teraz już jest banalny. Po prostu trzeba po tych tutaj zielonych kreskach chodzić. No i bum, bum, bum. Przeszłem. 20 level. <clears throat> Impulsy. Bum. Bum. To się tak krzywo mnie wybiło. Muszę tam dalej na tego impulsa skoczyć. Znaczy no... Nie impulsy, tylko te takie ścianki odbijające. Zapomniałem, jak to się nazywa. Możecie mnie poprawić w komentarzu. Bouncepady. O, bouncepady.
No, także tutaj sobie lecimy z kolejną próbą. Boom, boom. No i pykło teraz. Bez problemu o impulsy. Także próbujemy z impulsami teraz zrobimy. Że nie będzie. A, po co tego drugiego impulsa rzuciłem? Co to w ogóle był za level śmieszny? Nieważne. Co tu tyle tego? Kto tego tu tyle dał? Z przesady, kurde. Jak ja to przejdę. Boom. No tutaj nawet lotni nie otworzyłem, to w ogóle bez komentarza, słuchajcie, jest. No i co? Próbujemy. Ja tutaj, słuchajcie, nie mam co zbytnio komentować, więc pewnie chwilę będę cicho, bo to nie ma sensu tutaj komentować. No, jest kolejna próba. No, już przynajmniej wiem, jak mniej więcej lecieć, także myślę, że to już pójdzie. Kurde, więcej tego nawalić tam nie mógł, słuchajcie. Wam powiem, więcej tak tego nawalić nie mógł. Już bym to przeszedł, jakby tam nie było tych dwóch XD. No, oczywiście, no. To tak zawsze musi być, słuchajcie. No. Lecimy, muszę jeszcze miniaturkę zrobić, słuchajcie, i będzie do wrzucenia filmik na główny kanał. No i co? Lecimy. Bum i bum. Niestety do lawy. Zobaczymy, jak pójdzie z tą próbą. Mam nadzieję, że już tu wreszcie przejdę, no bo come on, ile takie coś można przechodzić? No oczywiście, że tego nie przejdę. No, wkurzający level, słuchajcie, wkurzający normalnie. No i rip. Niestety. Nie wiem w ogóle, czy jestem przelogowany na mój główny kanał, to się zaraz obejrzy. Nie wiem, po co wam to mówię, ale tam trudno. Bum, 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 bum. I tym razem to przeszłem wreszcie, kurde. O, to zaś, kurde. Pamiętam, że tym też się dużo, też to długo robiłem, pamiętam. No cóż, tutaj nie mam zbytnio co komentować. Kurde, jak to zrobię, to to zrobię. I chwilę was w ciszy zostawiam.
Dobra, także już was chwilę, już wracam do was tutaj z komentarzem. No, pewnie to zaraz pyknie, bo kurde, ile można tego nie robić, nie? Także dobra. No, już z tej próby to... Myślałem. Dobra, teraz słuchajcie, już full legit. Jak ja to robię, że ja tego nie umiem przejść. Już i tak mam tylko. Dobra. To <laughs> zrobiłem jednak cięcie, już sam nawet tego nie pamiętam. W tym dograniu to cięcie zrobiłem, ale dobra, także już chyba skończyliśmy tą mapę. Także pojedziemy sobie do góry. <laughs> Jezus Maria, nawet nie pamiętam, że to się tak leciało do przodu. <clears throat> No i słuchajcie, koniec tej mapy, także tak wygląda już koniec. GG, słuchajcie. I co? Także ja się będę z wami żegnał, także na razie, cześć i pa, do zobaczenia.